Balladyna. Juliusz Słowacki. Akt pierwszy, scena pierwsza. Las blisko Gopła, chata pustelnika. Kirkor w zbroi bogato ubrany. Rady zasięgnąć warto u człowieka, który kryje się w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królestwach, dworach, to jak szalony od rozumu błądzi, miota przekleństwa, pieni się, narzeka. Musiał od królów doznać wiele złego i zowąd został przyjacielem gminu. Głos z celi. Kto tam? Kirkor. Pustelnik wychodzi. Witaj, synu, czego chcesz? Rady. Pustelnik. Zostań pustelnikiem.